Odwagi! Jam zwyciężył świat. Rekolekcje radiowe według metody świętego Ignacego. Tydzień drugi.
Konferencja druga o wyobrażeniach Boga i o rozpoznawaniu wewnętrznych poruszeń. Odwieczny, wszechmocny, trójjedyny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty, Stwórca i Zbawiciel, nasz Pan. Dla człowieka pozostaje tajemnicą. Jednak modlimy się do Niego i czerpiemy z Jego miłosierdzia. W więzi z Bogiem obecne jest zawsze nasze o Nim wyobrażenie. Jest ono wynikiem całego, związanego nie tylko z życiem wiary, doświadczenia. Nie chodzi o to, co myślimy o Bogu, ale jak przeżywamy kontakt z Nim. Jaki jest ten Bóg, któremu dziękujemy, którego prosimy, którego opiece się powierzamy, którego wolę pragniemy wypełnić. Może wydaje się nam, że choć wszechmocny, Bóg nie interesuje się naszym życiem, jest gdzieś daleko, zajęty ważniejszymi sprawami. Może jest jak zbyt wymagający nauczyciel, dający do wykonania zadania, którym mogą sprostać tylko nieliczni. Może jest bezlitosnym, sprawiedliwym sędzią, bezwzględnie wykonującym wyroki. Może jawi się nam jako ktoś, kto ma upodobanie w cierpieniu i nie chce, żeby człowiek był szczęśliwy. Może muszę zasłużyć na jego miłość. Może powinienem, jak w zgadywance, odkryć jego wolę wobec mnie. A może Bóg jest kimś, kto rozdaje ludziom prezenty, załatwia za nich trudne sprawy i wyciąga z tarapatów, jeżeli tylko ładnie go poproszą. To obrazy Boga utrudniające nawiązanie z Nim serdecznej i głębokiej więzi. Jezus Chrystus objawia nam Boga, który jest blisko i troszczy się o każdego. Jest miłosierny i bardziej niż ofiary oczekuje od człowieka miłości. Jest Bogiem, który ma imię i wzywa po imieniu. Jest osobą i szuka osoby. Ma oblicze i szuka naszej twarzy. Ma serce i szuka naszego serca. Dla Niego nie jesteśmy funkcją w maszynerii świata. Imię oznacza możliwość wezwania, oznacza wspólnotę.
Jaki jest Bóg, z którym ja rozmawiam? To ważne pytanie, które warto postawić sobie w czasie rekolekcji. Warto też prosić Boga, by objawiał nam prawdę o sobie samym, otwierał na nią i uzdrawiał to wszystko, co utrudnia nam jej przyjęcie. Dzięki wnikaniu w tajemnicę Boga i Jego panowania, dzięki weryfikacji naszego wyobrażenia o Bogu, będziemy się mogli do Niego coraz bardziej przybliżać, wsłuchiwać w Jego głos i uczyć się rozpoznawać, ku czemu On nas zaprasza. Drugie ważne pytanie, wobec którego stajemy w czasie rekolekcji, związane jest z tym, co podczas ich odprawiania dzieje się w naszym wnętrzu. Kiedy głębiej wchodzimy w rekolekcje, zaczynamy doświadczać różnych wewnętrznych poruszeń, zmian w nastawieniu i emocjach. To nic dziwnego. Życie duchowe nie jest rzeczywistością statyczną, lecz wciąż podlega zmianom i rozwojowi. Pojawiają się momenty trudne na przemian z chwilami radości i pokoju. Podczas modlitwy, zwłaszcza podczas medytacji, pewne rzeczy mogą nas pociągać, inne niepokoić. To oznacza, że oddziałują na nas różne siły zewnętrzne. Duch Boży, Jego aniołowie albo też duch zły. Bardzo ważne jest dostrzeżenie procesów, które w nas się dzieją i podjęcie refleksji nad nimi, czyli próba tego, co święty Ignacy nazywa rozeznaniem duchów. Rozeznawanie duchowe jest głęboko zakorzenione w Piśmie Świętym i tradycji Kościoła. Także wielu świętych, mistyków i nauczycieli wiary zwracało uwagę na działanie dobrych i złych duchów w życiu modlitwy i drodze do Boga. Jednak dopiero Ignacy Loyola uporządkował te duchowe doświadczenia. Spisane przez niego reguły są owocem jego doświadczenia i refleksji. Proces rozeznawania duchów w regułach świętego Ignacego można ująć w prosty, trzystopniowy schemat. Uświadomienie sobie, zrozumienie, działanie, czyli przyjęcie lub odrzucenie różnych poruszeń duchowych. Już pierwszy krok to jest uświadomienie sobie, dostrzeżenie działania duchów nie jest sprawą prostą. Wymaga zaangażowania, wrażliwości, uważnego wsłuchania się w swoje serce. Czas rekolekcji, przedłużona modlitwa i większe skupienie stwarzają sprzyjające okoliczności do zaobserwowania tych poruszeń.
Krok drugi to refleksja. Zrozumienie tego, co zaobserwowaliśmy. W procesie rozeznawania pytamy, które z odczuwanych natchnień, pragnień, myśli, uczuć pochodzą od Boga, które z nich są naturalnym efektem naszych działań, praktyk i myśli, a które mogą być podsuwane przez ducha złego, nieprzyjaciela. Właściwe odczytanie tych poruszeń prowadzi do decyzji, jakie działania należy podjąć, żeby pójść za poruszeniami pochodzącymi z inspiracji ducha dobrego i odrzucić to, co pochodzi od złego. Święty Ignacy zauważa, że działanie duchów dobrych i złych jest odmienne w zależności od sytuacji, w jakiej znajduje się konkretny człowiek. U osób, które oddalają się od Boga, zły duch będzie się starał utrwalić ten kierunek, podsuwając rozmaite fałszywe racje. Pojawiają się argumenty takie jak przecież mam do tego prawo, wszyscy tak robią, zagłuszające próby refleksji. Z kolei duch dobry będzie niepokoił sumienie, starając się skłonić nas do zatrzymania się i zastanowienia nad tym pytaniem. Dokąd zmierzam? Bardziej niż na emocje i uczucia będzie oddziaływał na rozum i sumienie. Zmiana kierunku i zwrot ku Bogu może na tym etapie przynieść pewien dyskomfort, wywoływać niechęć. Może wiązać się z rezygnacją z wygody albo z jakiejś przyjemności, jednak podejmowana konsekwentnie droga powrotu do Boga w rezultacie przynosi pokój i radość. Natomiast u osób, które szukają Boga i idą ku Niemu, działania duchów będą odwrotne. Duch dobry będzie uspokajał i wzmacniał. Nie tylko rozum, ale też uczucia, poprzez pocieszenie, pokój i radość. Zaś duch zły będzie się starał zakłócić, rozproszyć, wprowadzić niepokój. Efektem tych różnych wewnętrznych poruszeń są pewne stany ducha określone jako pocieszenie i strapienie. Pocieszenie duchowe to według Ignacego czas, kiedy jesteśmy jakby nakierowani na Boga. Modlitwa przychodzi nam z łatwością, jest w nas pragnienie dobra. Odczuwamy bliskość Boga i wewnętrzną radość. Nie należy jednak mylić tego stanu z czysto psychologicznym uczuciem euforii czy zadowolenia na poziomie zewnętrznym, z przeżyciem powierzchownym, może intensywnym, ale szybko przemijającym. Pocieszenie duchowe to wzrost wiary, nadziei i miłości. To prawdziwy pokój.
wewnętrzny ład i radość, które nie wynikają z okoliczności zewnętrznych. Przeciwnie, mogą się pojawiać w sytuacjach trudnych, naznaczonych niepowodzeniem czy cierpieniem. Jednak nie burzą one głębokiego spokoju, który wynika z niezakłóconej więzi z Bogiem i poczucia, że wszystko ma sens. Pocieszenie otwiera nas na innych. Nie koncentrujemy się na sobie. Jesteśmy gotowi podjąć jakieś, nawet trudne zadania, ale ten trud daje radość i satysfakcję. Czas pocieszenia nie jest niestety dany raz na zawsze. Pojawia się i znika. Pozostaje pamięć o tym, że takie doświadczenie miało miejsce. Na tym można się oprzeć w dalszej drodze. Przeciwieństwem pocieszenia jest strapienie. Czas ciemności, oschłości, kiedy modlitwa przychodzi z trudem, a Bóg wydaje się być daleko. Nie ma radości i nadziei. Jest poczucie pustki i zniechęcenia. Pojawia się smutek, niepokój, nieufność, podważająca sens dotychczasowych działań, rodząca skłonność do rzeczy materialnych, konsumpcjonizm i wygodnictwo. To trudny czas. Jednak nie wolno zapomnieć, że strapienie nie jest zerwaniem więzi z Bogiem, jak w przypadku grzechu, lecz zaproszeniem do trwania przy Nim mimo braku odczuwalnej bliskości, bez pociechy. Trzeba pamiętać, że podobnie jak w przypadku pocieszenia, mówimy o rzeczywistości duchowej, a nie psychologicznej. Strapienie nie jest depresją, choć w warstwie emocjonalnej może ją przypominać.
W pocieszeniu można ulec iluzji, że ten radosny stan ducha jest owocem jakichś naszych działań, albo że potrafimy sami je osiągnąć. W istocie jest ono darem Bożym, danym na pewien czas, ale nie na zawsze. Dlatego potrzebny jest pewien realizm duchowy, żeby nie koncentrować się tylko na przyjemnych doznaniach, które przeminą, ale patrzeć na owoce i dziękować za nie Bogu. W strapieniu nie można zapominać, że to także jest etap, który się skończy. Nie można dać się oszukać myślom rodzącym niepokój, lęk i zniechęcenie, które podsuwa nam zły duch. Choć na poziomie emocji odczuwamy pustkę i oddalenie od Boga, to na poziomie rozumu wiemy, że Bóg nieprzerwanie nas kocha. Aktem woli, bardzo wtedy trudnym, lecz wykonalnym, możemy na tę miłość odpowiedzieć. Matka Teresa większą część swojego życia przeżywała w głębokim strapieniu, które nie oderwało jej od Boga, tylko uczyniło jej pracę bardziej bezinteresowną. W tym trudnym doświadczeniu potrzeba nam cierpliwości, zaufania i więcej modlitwy. Jezus w Ogrójcu, przeżywający niezwykle silny czas strapienia, jeszcze usilniej się modlił. W czasie strapienia nie należy podejmować ważnych decyzji, ani zmieniać podjętych wcześniej postanowień. Na rekolekcjach może to na przykład dotyczyć długości trwania medytacji. O ile w okresie pocieszenia łatwo i z radością spędzamy czas na modlitwie, o tyle w okresie strapienia jest to trudne. Mamy wtedy pokusę, żeby modlitwę skrócić albo w ogóle z niej zrezygnować, argumentując, że nic się na tej modlitwie nie dzieje. Tymczasem paradoksalnie ta trudna, pozornie pusta medytacja może przynieść wielkie owoce. Bóg daje nam pocieszenie po to, żeby okazać swoją wielką miłość, czułość i troskę o nas. Chce przyciągnąć nas do siebie, obdarzając swoim pokojem, radością i mocą. Jest to czas odpoczynku i nabierania sił. Strapienie, czyli czas, kiedy Bóg się ukrywa i pozwala na podsuwanie złych myśli przez nieprzyjaciela, to czas oczyszczenia. W modlitwie jest wtedy więcej bezinteresowności, skoncentrowania się na samym Bogu, a nie na dobrych, radosnych odczuciach. Czas pocieszenia i czas strapienia to normalne etapy na drodze modlitwy i życia duchowego. Ważne, żeby o tym wiedzieć, umieć je rozpoznać i odpowiednio postępować. Oba mają nas czegoś nauczyć i właściwie przeżyte przyczyniają się do wzrostu duchowego.
Święty Ignacy podaje trzy sposoby działania złego ducha. Po pierwsze, zauważa, że zły duch to przeciwnik, który chce zastraszyć. Atakuje bardziej zamętem i zgiełkiem niż realnym zagrożeniem. Nie może nas pokonać, jeżeli sami się nie poddamy. Dlatego bardzo ważne jest, żeby w chwili pokusy zachować spokój i odwagę, nie wchodzić w dialog, ale stanowczo się przeciwstawiać. Wtedy przeciwnik słabnie i znika. Po drugie, ważne jest, żeby o swoich problemach i trudnościach porozmawiać z doświadczonym kierownikiem duchowym, a na rekolekcjach z osobą towarzyszącą. Często przychodzi pokusa, aby na rozmowie zataić jakąś uporczywą myśl czy obraz, które pojawiły się na medytacji, bo wydają się nam nieważne. Im bardziej czujemy niechęć do podzielenia się tą myślą czy uczuciem, tym bardziej należy o tym powiedzieć. Właśnie po to są rozmowy rekolekcyjne. Mają pomóc nam zweryfikować nasze doświadczenie, wskazać jego źródło. Nie chodzi tylko o sprawy, których nie rozumiemy, albo które, jak sądzimy, mogą nas postawić w złym świetle. Czasem nie chcemy mówić o doświadczeniach pięknych i dobrych, bo nie możemy uwierzyć, że to prawda. Zły duch utwierdza nas w tej niewierze, przekonuje, że to niemożliwe, abyśmy mogli doświadczyć takiej bliskości Boga i Jego zaproszenia. Ostatnia z tych trzech reguł jest dosyć oczywista, ale w praktyce często o niej zapominamy. Nieprzyjaciel atakuje nas przez nasze słabe punkty. To nie tylko grzechy, choć one są niestety bramą i zaproszeniem do działania dla nieprzyjaciela, ale także zranienia. Zły duch nie może bezpośrednio działać w nas, w naszej duszy. Nie ma takiej władzy. Może natomiast przez nasze słabe punkty osiągnąć swój cel, wprowadzając niepokój i zamęt. Dlatego bardzo ważne jest, żeby dobrze znać swoje słabości, mieć świadomość swoich ograniczeń, zranień i prosić Ducha Świętego, aby szczególnie w tych miejscach nas uzdrawiał i napełniał swoją łaską. Powinniśmy też pamiętać, że w dzisiejszych czasach można zaobserwować dwie skrajne postawy wobec rzeczywistości, jaką jest zły duch. Z jednej strony widać tendencję do lekceważenia jego działania, która może być posunięta nawet do negacji istnienia tego nieprzyjaciela Boga i człowieka. Z drugiej strony możemy zauważyć nadmierne zainteresowanie, czasem wręcz fascynację jego działaniem. O czym świadczy na przykład to, jaką ciekawość wywołują egzorcyzmy.
Pierwsza postawa może prowadzić do lekceważenia realnego niebezpieczeństwa. Druga do nadmiernego lęku i przypisywania złemu zbyt dużej mocy, której on nie ma. Właściwą postawą jest zachowanie dystansu, rozwagi i przede wszystkim ufności Bogu. Celem rozeznawania duchowego jest poszukiwanie i wypełnianie woli Bożej. Odkrycie, do czego konkretnie w moim życiu, tu i teraz, Bóg mnie zaprasza. W tym pomaga nam zarówno w pocieszeniu, jak i w strapieniu duch dobry, a usiłuje przeszkodzić duch zły. W procesie rozeznawania szukamy przy pomocy rozumu, a także z pomocą drugiej osoby, które z zauważonych natchnień i poruszeń pochodzą rzeczywiście od Boga, a które z nich wynikają po prostu z naszej ludzkiej natury. Proces rozeznawania nie jest łatwy. Podstawowym kryterium potwierdzającym trafność dokonanych wyborów lub podjętych działań są owoce, jakie przynoszą. Natchnienia i impulsy mogą wydawać się dobre i święte, ale czy takie są w rzeczywistości, można ocenić dopiero po jakimś czasie, gdy zobaczymy przyrost dobra. Błędy są nieuniknione, ale one też mogą posłużyć do wzrostu duchowego. Wnikliwa refleksja umożliwi poznanie, gdzie i z jakiego powodu ten błąd powstał, co pozwoli uniknąć go w przyszłości. Trzeba też podkreślić, że działanie Bożego Ducha w naszym sercu nigdy nie ogranicza naszej wolności, tym bardziej pośrednie działanie ducha złego. Zawsze to my sami dokonujemy wyboru. Reguły podane przez świętego Ignacego są wielką pomocą w rekolekcjach i w ogóle na drodze rozwoju życia duchowego.
Rekolekcje radiowe według metody świętego Ignacego.